Jeśli myślisz, że w obrocie nieruchomościami nie ma zagadek i niespodzianek, to się zdziwisz. Na przykład, czy można zbudować dom na obcej ziemi i czy można ten dom zachować, czy też wszystko, co stoi na ziemi, należy do właściciela tej ziemi. Albo jak nagle może przybyć ci niespodziewany dziedzic do spadku, jak po jakiejś nieruchomości i ile on może mieć lat w momencie, kiedy dziedziczy. Oto te dwie sprawy poruszę teraz jako po prostu ciekawostkę z rynku nieruchomości. Wróćmy teraz do tego budowania się na obcej ziemi. Oczywiście można zbudować się na obcej ziemi, bo przecież nawet deweloper występując o pozwolenie na budowę nie musi być właścicielem ziemi i może rozpocząć tą budowę również nie będąc właścicielem ziemi. Dlaczego? Wystarczy na przykład, że ma prawo do dysponowania tą ziemią na cele budowlane, a to prawo może wynikać z pozwolenia właściciela, z którym on być może zawarł jakąś umowę, wszedł spółkę, wszystko jedno. Można. Ale okej, tutaj mówię o sytuacji, kiedy jest pozwolenie właściciela. A co się stanie, jeżeli zbudujesz się na czyjejś ziemi bez pozwolenia właściciela? Czy wtedy ta nieruchomość postawiona na cudzej ziemi w części na przykład należy do tego właściciela tej ziemi, czy nie? I tutaj też niekoniecznie. Prawo własności nie jest święte. Nasze prawo zezwala, aby ktoś, kto wbudował się na cudzą działkę, częścią na przykład domu, mógł zażądać od tej osoby, aby odsprzedała mu ten kawałek terenu, a ta osoba, w której działkę się wbudowano, może powiedzieć: ok, sprzedaję ten kawałek, albo może powiedzieć również: nie, ja nie chcę sprzedawać tego kawałka, ja chcę sprzedać całą działkę, ponieważ moja działka straciła na wartości i taka zajęta tym budynkiem nie będzie nic warta, proszę kup ode mnie całą działkę. Tutaj mówię oczywiście bardzo ogólnie, bo traktuję ten odcinek jako ciekawostki o nieruchomościach, a nie jako regularne szkolenie, w którym byśmy te wszystkie aspekty dokładnie przez wiele minut omawiali. I teraz sprawa druga. Jak to jest z tym dziedziczeniem i kto dziedziczy? To, że dziedziczą po kimś dzieci, jest oczywiste. Jak nie ma dzieci, to dziedziczą na przykład po tym kimś rodzice. Jeżeli ten ktoś nie ma małżonka, no to jego rodzice. A jak rodzice nie żyją, to rodzeństwo. Ale co się stanie, jeżeli ten ktoś Przed śmiercią zdąży spłodzić dziecko, które się jeszcze nie narodziło. Czy dziecko, które się jeszcze nie narodziło, dziedziczy? I otóż tak, dziecko nienarodzone dziedziczy pod warunkiem, że urodzi się żywe. Wobec tego też warto o tym pamiętać, że w Polsce tą zdolność dziedziczenia majątków, w tym nieruchomości, posiadają dzieci nienarodzone. Oczywiście z tego powodu może być wiele afer. Dzisiaj jest łatwiej rozpoznać, czy ktoś jest czyimś dzieckiem. Są badania genetyczne, które mogą stwierdzić, że to jest dziecko tego pana. Kiedyś, kiedy powstawało to prawo, wiele dzieci było z łoża nieprawego, ale badań genetycznych nie było i można się było wyprzeć takiego dziedzica. A dzisiaj jest inaczej. Będziemy też kontynuowali audycję o ciekawostkach w obrocie nieruchomościami. Zapraszam na subskrybowanie naszego kanału, na którym oprócz tematów poważnych związanych z nieruchomościami poruszamy też czasami tematy lekkie, które po prostu warto wiedzieć. Subskrybuj nasz kanał.